Ach, jak to przyjemnie patrzeć, jak kolejne nieprzyjazne państwo upada. Ta, lubię na to patrzeć, to jest całkiem przyjemne, wiecie? Jeszcze jak się ma do tego jakiś wkład, taki wiecie, taki, taki, taki trochę większy niż normalnie. <laughs> Potem przejmę te prowincje i będzie super. Będą moje, tylko moje. Ja na tym zyskam przy okazji te wszystkie małe kraiki. Tak zarozpocznę szturm, może nie tutaj, ale tak rozpocznę szturmy, to też się mi przyda. O, będę mógł wykorzystać dyplomatów, więc później mi mniejsze szanse, że zabraknie, szczególnie jak teraz mam full, więc tracę tych, których mogę zyskać. O, całkiem, całkiem, całkiem nieźle powiedziane. Zdecydowanie mi się to nawet podoba. Tu jest wojsko, które może mi zagrozić, natomiast moje wojsko jest w dość, można powiedzieć, limitowanym zakresie dostępne. A przy okazji, jeżeli materiał wam się podoba, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapy w górę pod filmem. O, to są rzeczy, które zdecydowanie, zdecydowanie pomagają, jeżeli chce się nagrywać. O, właśnie zaatakowali. Świetnie. dwudziestego dziewiątego dojdą. Czemu dwudziestego dziewiątego? Moje wojska piętnastego, co? E, w dwudziestym... E, dobra, w ten sposób. dziewiętnastego. Chciałbym, żeby cholery doszły powiedzmy nieco później, ale nie mogą dojść później. Muszą dojść dwudziestego ósmego albo dwudziestego dziewiątego. O, wygrałem oblężenie. E, Okej. Okay. I tu zaatakował. O, skubańce. Patrzcie, nieźle, nieźle. Będzie rozruba. Moje statki wygrają? Powinny. Aquila zaakceptowała pokój. Oni dojdą dwudziestego ósmego. Jeśli trwa walka, to nie pójdą nigdzie, co? Tutaj są oni. Tu moje statki powinny wygrać. Dobra, wy wycofacie się tutaj, a wy tutaj. Musicie się wycofać. O, oblężenie Orlanii wygranej. Jak dobrze. Ty. Tam mam kłopoty, a tutaj wygrywam. Świetnie, to mi się podoba. Co ja z wami zrobię? Tutaj moje statki muszą wygrać. Oni tylko dosłownie blokują przejście dla moich ludzi, nie? Okej, dostałem centralizację. Centralizacja zwiększy mi podatki. Establish Nation, obronę narodową ustabilizować? Co?
Reformator armii. Żeby sobie... Okej. Zrobimy to, ale nie w tym momencie. Nie w tym momencie. Wpierw wolałbym te ochroni-, znaczy ochronić te wojska. Nie chciałbym stracić tych wojsk. To wygrałem, ale tutaj jest kiepska sytuacja dla moich wojsk. Przegrałem. Uf, moje wojska tu pozostały. Gdzie Anatolia? Okej. Którego nie dojdą? dwudziestego czwartego, tak? Dojdą piątego, dojdą siódmego. Będzie duże starcie. Dobra, moje statki muszą wygrać koniecznie. Serbia. I Macedonia się zbuntowały. A w tym momencie, w tym momencie te. Jak powiedziałem wcześniej, jeżeli bunt nadejdzie w złym momencie, to ja mam przechlapane. Teraz bunt doszedł w dość złym momencie, ale chyba nie mam przechlapanego. Ta, to, to, to nie jest złe miejsce. Dobra. Złe miejsce jest tylko tych wojsk i to, że tu mnie zaatakowali. Dzień dobry. Tu mamy oblężenie wygrane, bardzo dobrze. Tu idą kolejne wojska. Tu moje wojska teraz dobiły, bardzo dobrze. Teraz pytanie, czy statki, czy wygram tą walkę morską. Wygrałem walkę, nie wygrałem walki morskiej, ale no już, już, mo, moi, moi ludzie. Moja flota, wielka flota, którą zaniedbałem. Zaniedbałem was, ale wierzę w was tak zdecydowanie. Wierzę, że moja flota będzie w stanie zdziałać coś więcej niż nic. Czy aktualnie wygrywa i sobie radzą, o dziwo. Ale nie wy-, jeżeli nie wygrają zbyt szybko. Okej, to nie ma znaczenia. Tutaj ma, czy w sumie każda wygrana ma znaczenie. Ale teraz najważniejsze znaczenie ma wygrana mojej floty.
Zdecydowanie. Czy oni uciekają? Oni uciekają, bardzo dobrze. Czy oni mają z kimś jeszcze wojnę? Absolutnie nie. Dobra, tutaj moja flota, proszę was. Wierzę, że dacie radę. Przy okazji bunty. Tamtym buntem zajmiemy się zaraz, tym buntem zajmiemy się od ręki. Mamy grudzień, możemy zainwestować w warsztaty. Skoro mogę zainwestować w warsztaty, to to zrobię od razu. Przy okazji widzę, że efektywność handlu za niedługo wzrośnie. Poproszę o większe inwestycje w skarbiec. Nie są to dużo wyższe inwestycje, ale pozwoli mi to zainwestować potem więcej warsztatów. To finalnie powinno dać mi więcej pieniędzy. Tam wygrałem, więc tutaj moje wojska idą tam. Te wojska przejdą się dookoła, niszcząc buntowników. Tutaj. Osiem statków wrogi. Dajecie. Czy sytuacja jest już raczej opanowana? Czy wiem, że te wojska, największe wojska się wycofują? I nie ma tutaj wojsk, które byłyby w stanie zagrozić moim wojskom. Natomiast wolałbym w sumie. Nie, nie mogę tutaj akurat dać tego. Te wojska mogą się wycofać, mogą pójść tutaj. Oni idą tam. E, tutaj wstawię moją konnicę, myślę. Na Bidynie. Ej, to ja wstawię tą konnicę tutaj, a ta konnica tutaj zostanie jako ochrona tego obszaru. O, i tak to będę mógł rozwiązać. Ale najpierw muszę wygrać tą bitwę morską, naprawdę. Casus belli na Valhallie albo poprawić stosunki z wszystkimi. Eee, mogę poprawić stosunki ze wszystkimi państwami, bo czemu nie? Tam już oblężenie wygrywam. Tak, Georgia jest głównym... Tak, są głównym uczestnikiem wojny. Więc w pewien sposób chcę ich przede wszystkim pokonać. Ale no to chodzi tylko o podpisanie głównego pokoju. Najpierw chcę pokonać właściwie Imperium Otomańskie. W taki sposób, by, by zyskać jak najwięcej prowincji. Tu wygrałem, wygrałem, więc wy pójdziecie tam. Dobra, sytuacja opanowana. I mam wojska tutaj, więc teoretycznie te statki mogę wycofać na Ligurię. Będę musiał pomyśleć o tym, żeby, że tak to ujmę, zwiększyć, zwiększyć, zwiększyć wielkość floty. To może być dość przydatną rzeczą w pewien sposób. Ok, wyjdziecie dalej.
Larissa, okej. Na szczęście tutaj mam wojska, które będą w stanie się tym zająć. I wiecie co? Wy... A nie, będziecie stacjonować w Tracji. Tam jak były bunty, to były one dość spore, więc chyba wolałbym, żeby po prostu tamte wojska stacjonujące były właśnie w Tracji. Tutaj będziemy mieli bunt, tu są oni. Tam widziałem wojska otomańskie, które idą na Anatolię, tak? Okej, to wy tutaj zostaniecie, wy idziecie tutaj. Mamy bunty. O, ten bunt jak zwykle duży. Solidny bunt. Tutaj bunt i tutaj bunt. Ten już nie jest taki solidny. A mam nadzieję, że moje wojska zdążą tutaj dojść właśnie, żeby zrobić coś takiego. A wy pójdziecie tutaj i wy idziecie tam. dwudziestego piątego dojdziecie tam. W porządku. Moja konnica dojdzie tam szesnastego, więc potrzebuję jedenastu dni. dwudziestego trzeciego, tak? Tak, dwudziestego trzeciego, więc jeszcze dwa. Teraz dwudziestego piątego. Dojdą w tym samym czasie, więc te wojska zaatakują i jednocześnie moje wojska tam dotrą, więc można powiedzieć, że okrążą armię otomańską, mimo że jest dwa razy większa. I wtedy będzie tam rozruba. Zelandia. Dzień dobry. Że się wybuntujecie, to żaden problem. E, właśnie, potrzebuję osoby od militari, tak? Na razie nie mam. Ale mógłbym tutaj wybuntować ten... To? Tak, konstrukcję rekrutacyjną. No, wioskę rekrutacyjną, coś takiego. Szkoleniową. Verona. W porządku. Moja konnica teraz daje radę z tymi buntownikami. Buntownicy są słabsi od nich. To mi się całkiem podoba. Przy okazji chciałbym zrekrutować dodatkowego dowódcę. A tak jakby miał mi się przydać. Wiecie, zresztą całkiem niezły. W. Człowiek z naprawdę dużą umiejętnością manewrowania wojskami zdecydowanie się trafił. Raczej udało mi się takiego zdobyć. To jest dla mnie plus. Karpatia została podbita, więc kolejne państwo zostaje całkowicie usunięte z mapy. Oczywiście zaakceptowało to, bo nie mieli wyboru. Okej.
Buntownicy zostali pokonani. Czy tutaj moje wojska dadzą radę? Zaraz, co ja zrobiłem? Tak sobie pomyślałem, że ta flota opuściła tą prowincję, zaatakowała moje statki tylko i wyłącznie dlatego, że ja tą prowincję podbiłem. A, okej. Wiecie, każdy się czasami myli. Myli? Myli, zdecydowanie. Ale dobrze, że sobie o tym pomyślałem. Na przyszłość będę o tym wiedział. I mamy bunty. Oj, spore bunty. Oj, sporo buntów. O. Kessel, Hessen. Ok, czyli mamy to z głowy. Teraz to. Oni idą tutaj. Macedonia. Akurat oni będą tutaj. I Kurska, ich się nie spodziewałem za specjalnie. To będą oni tutaj. Chyba żaden problem? Prawdopodobnie. Chociaż dość spore te wojska tutaj, więc oni dostaną tutaj lidera najnowszego. Niech się szkoli. Co prawda niewiele ma do szkolenia. Uuu. I mam co chciałem. Czekamy na grudzień. Oczywiście najpierw zbudujemy warsztaty, żeby nie było. Warsztaty idą na priorytet. Ale teraz będę mógł w prowincji budować markety. Tutaj, nie to. Nie to, to tutaj. Ej, czemu? Tak, tutaj. I zwiększa ilość populacji oraz zwiększa przyrost, a raczej wartość handlu. Jednocześnie zwiększa ilość podatków, jak i wartość, można powiedzieć tutaj, miejsc handlowych, tak? Tą wartość tutaj. Wartość handlu w prowincjach, które zajmują. I to zwiększa wielkość, ilość pieniędzy, które dadzą mi kopcy. To mi się podoba. Więc to wyrównujemy. Tutaj niech już idzie tak na wszystkie technologie, zdecydowanie. I zwiększajmy te przychody w końcu. Holandia pod atakiem. Żaden problem. Żaden problem. Tu wygrali bez problemu. sześć tysięcy. Tutaj jest jedenaście tysięcy. Tutaj się zbuntowali. W porządku. Buntownicy, buntownicy i buntownicy przegonieni. I tutaj chyba ostatni zostali. W ogóle czemu tak się pobuntowali, nie? Ogółem zmęczenie handlu jest dość... Zmęczenie wojną jest dość niskie. Chyba tylko ta religia robi problemy. Zdecydowanie. Dobra, ile tutaj jest tego wojska? Nie ma tego wiele.
dwudziestego piątego. piętnastego. Potrzebuję dziesięciu dni. dziesiątego sprawdzę. dwudziestego trzeciego dojdą? Tak, dwudziestego trzeciego dojdą. Teraz dojdą dwudziestego piątego. Dorzucę też te wojska. Pójdą tymczasowo, żeby dobić wojska otomańskie, żeby mieć pewność, że wygram. Czemu tu się zbuntowali? Panowie, nie róbcie problemów z nieproblemów. A, tu moje wojska wygrają spokojnie, więc te wojska pójdą tutaj. I wygrały. Oni wrócą na Angorę, gdzie spotka ich dwadzieścia tysięcy wojsk. E, moich wojsk. E, z, a, weźmiemy też dowódcę tutaj. Takiego, który sobie od razu zwiększy manewrowość, po prostu pozwoli moim wojskom wykorzystać ich pełny potencjał. Ej, to co tu robią buntownicy? Nie wiem. I niespecjalnie chcę się dowiedzieć. Piąty, a wy dziewiątego już sobie stąd pójdziecie. W porządku. O, ryzyko. Uuu, to mi się podoba. Kogo chcę? Myślę, że gościa, który tutaj inwestuje mi w produkcję. Wymienimy go, bo niedługo i tak prawdopodobnie by umarł. A, a to, to nie było zbyt miłe, nie? No ale takie są realia. A gość, który zmniejszy mi ryzyko rewolty narodowej, jest jakby nie patrzeć dość istotniejszy. Oblężenie wygrane. Tutaj wojska całkowicie unicestwione. Bardzo dobrze. Teraz tak, armor. Więc wy pójdziecie tu, potem tu, a potem na Ile-France. Wy macie stacjonować zawsze w stolicy, nawet jeżeli to nie jest do końca dobre, bo tutaj w Bourbonie powiedzmy byłoby lepsze. Tu na ten moment w Orleanie, ale ja chcę, żeby stacjonowali w stolicy. No w stolicy zawsze ma być dużo wojska. To tylko moje spaczenie. Nie martwcie się tym specjalnie. I za to tak sobie pomyślałem, że chciałbym tutaj dodatkowe dziesięć tysięcy wojska. Więc dobrym pomysłem byłoby je zrekrutować przy okazji albo wysłać na razie. Na razie tylko wyślemy tam wojsko.
Powiedzmy tutaj. Także jak przejmę tutaj prowincję, to żeby mieć więcej wojska, tak żeby móc je wykorzystać przy walce w tym regionie. Bo jakby nie patrzeć, w tym regionie walki niedługo się zaczną, większe niż gdziekolwiek indziej. W sumie ciężko, żeby gdziekolwiek indziej walki były. No poza tym regionem. No tutaj to wiele walk nie będzie. Czyli tak, to jest jedyny region, w którym mogę tak naprawdę robić jakikolwiek postęp, jeżeli chodzi o zdobywanie terenów. Tak, wy idziecie tu, to wy idziecie tu, a wy idziecie tu. E, teraz pytanie, gdzie wy idziecie? Nie do... Wy idziecie tu. Okej. A potem na Lublin oczywiście, z powrotem do miejsca swego stacjonowania. Teraz wy na Hollenstein. Ok, czyli tu, a potem tu. Teraz pytanie, gdzie wyjdziecie? Wyjdziecie tu, a potem tu. Bardzo dobrze. No oczywiście, że tam idą. Tu wygrana, tu wygrana. I buntownicy zostali załatwieni. Teraz wyjdziecie tu. Z kim ja mam jeszcze wojnę? Z nimi jeszcze wojnę. O dziwo, jeszcze nie zostali podbici. Czy ktoś jeszcze? Oni za niedługo się poddadzą. Tutaj buntownicy zostaną usunięci. Tak więc tylko tutaj Imperium Otomańskie. Ragusa i potem tylko pokój. Więc trzech dyplomatów potrzebuję na ten moment. Zatem mogę pomyśleć o tym, żeby kogoś nawrócić. A, mogę nawrócić was. To mi pasuje. Kiedyś się nawrócą, a im się tutaj pobuntowali. Jaki, jaka tutaj szansa buntu jest duża. To mi się podoba, ale to ma szansę sprawić, że tutaj Imperium Timudzińskie, Timurickie będzie mogło upaść przez bunty. A co za tym idzie, ja będę miał łatwiejszą sprawę, jeżeli chodzi o podbicie tych terenów. Ho, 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 ho. Ale heretyków udało się tam ogarnąć. Patrioci tureccy. Przez Turcję zasponsorowani. Muszą mieć całkiem niezłą ilość pieniędzy. A tutaj Kastylia zasponsorowała, okej. A tutaj Luksemburg zasponsorował. Kto? Nikt tutaj nie zasponsorował, po prostu się zbuntowali. A tutaj też się po prostu zasponsorowali sami.
W porządku. To było kilka buntów. Kilka buntów. O tak po prostu. Zawsze robią problemy tam, gdzie ich nie ma. To tutaj nie ma żadnych problemów. Kolejny dowódca umarł. W wojskach, które naprawdę zrobiły dużo. No tak, podbijają tereny. Zasłużony był, wszelkie honory dla niego. Szczególnie przy tej wojnie. Zdecydowanie zasłużył. Aha, tutaj mamy kolejne wojska, jak miło. Kolejne oblężenie. A tutaj damy szturm, żeby na mus tutaj przejść. Na mus. Wszystko na mus. O, nie dali rady, jaka szkoda. Georgia chce pokój. Oczywiście nie zaakceptuję go, ponieważ wciąż wojna trwa. To ja powiem, kiedy będzie pokój. O, i mamy grudzień. Tak więc możemy tutaj zainwestować w warsztaty. Jakoś niewiele tych warsztatów, ale dało radę. I teraz tak, wojska ilości bym nie chciał zwiększyć, ale chciałbym budować dodatkowe warsztaty. I mogę wybudować do dziesięciu warsztatów. Teoretycznie tutaj mam sześć. Więc chyba to żaden problem. Teraz tak, technologia rządowa, o, w sumie nic wielkiego. Jest jeden budynek, który liczę, że będę mógł niedługo wybudować. I to jest e, Tax Assessor. trzydziesty pierwszy poziom w technologii rządowej. Więc jeszcze trochę, ale to będzie budynek, który będę chciał wybudować, ponieważ tylko dzięki niemu będę mógł obniżyć inflację w miarę normalnym okresie czasu. A tymczasowo zwiększę... Co jeżeli zwiększę to całkowicie? O jeden procent podniosę moją inflację w ciągu roku, ale wybuduję markety w całym państwie w tym czasie. Ile zwiększy się inflacja, tak jednocześnie zmniejszą się już... Ach, zwiększą się moje podatki. Potrzebuję dwóch lat. Właściwie dwóch czy trzech? Trzech lat. Ile to trwa budowa? A teraz nie wiem, bo nie mam pieniędzy. A, mógłbym to ręcznie tam wejść, ale... Tak będzie szybciej. Dobra, wywalczycie tutaj z buntownikami. I wygrali. Dobra. Teraz wy pójdziecie tu, tu, a potem tu.
Okej. Okay. Każdy budynek buduje się po dwanaście miesięcy. Więc potrzebuję łącznie trzech lat, żeby wszystkie markety wbudować oraz wybudować sądy i konstable. Konstabl zwiększa przychód z podatku o pięćdziesiąt procent, takiego bezpośredniego podatku, ale zwiększa szansę na bunt, a sąd zmniejsza szansę na bunt, więc te dwa budynki siebie nawzajem eliminują, co jest bardzo dużym plusem. Znaczy eliminują swój negatywny wpływ, a zwiększają przy, przychody. Bez, czyli mam pięćdziesiąt procent więcej podatków z prowincji, a nie mam problemu z zwiększonym buntem. Okej, wygrali tutaj, więc pójdą dalej. Całkiem nieźle. To wiecie co? Wy stracicie dowódcę, a dowódcę zyskacie wy. Jako że idą walczyć z konnicą, to możliwość dobrego, posiadania dobrego dowódcy jest akurat dobrym pomysłem. I widzę, że tutaj oblężenie wygrane. Anektujemy oczywiście. Teraz wy pójdziecie A na Z, bo chciałem, żeby szli na Serbię. A Z pójdą. Będą mieli bliżej do Kosowa, prawdopodobnie. Prawdopodobnie, bo nie mam pewności. Nie znam dokładnych czasu podróży, ale dużo tych tutaj marketów muszę wybudować. Gospodarka mi się rozszerzy. To mi się podoba. Oblężenie wygrane, więc idziecie tutaj. Właściwie nie wiem, jak tutaj wojska będę miał rozłożone dokładnie. Gdzie będę chciał, żeby oni byli tutaj, oni gdzieś tutaj. Powiedzmy, że oni tutaj. I patrząc po czasie, jak sobie myślał, to na tym odcinku to będzie wszystko. W następnym odcinku będziemy dalej budowali większą ilość marketów, sądów i konstabli. A potem, potem będziemy zwiększać ilość wojska i po prostu zmieciemy resztę. Już nic mnie nie będzie wtedy mogło powstrzymać poza inflacją. <laughs> Haha, okej. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam was do subskrypcji kanału. Tak, zostawiacie dużo subskrypcji. Większość ludzi oglądających nie subskrybuje jeszcze, więc się przydadzą. Zapraszam również do następnego odcinka, który również się pojawi. <laughs> Haha. Żegnam się z wami, no i cześć.